Dwudziesty dziewiąty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Finał z głową. Gramy dla laryngologii, otolaryngologii i diagnostyki głowy. W tym roku inaczej, ale równie gorąco. Pokazy taneczne w wykonaniu dzieci ze szkoły Tańca Fame, występy solistek, pokaz akrobatyczny, koncert zespołu muzycznego, trio saksofonowe, a o dwudziestej tradycyjne, wyjątkowe i imponujące światełko do nieba. A to wszystko online w sieci. Jak zagrać z największą i najpiękniejszą orkiestrą świata? To proste. Weź udział w licytacjach na Allegro, wrzuć datek do skarbonek stacjonarnych w sklepach i punktach usługowych lub kup poduchę z sercem dla serca od Akademii Małego Strażaka w Galerii Dębickiej. Sztab Kwiatek zaprasza do wspólnego grania i pomagania. Partnerzy: Starostwo Powiatowe w Dębicy, Urząd Miejski, Stowarzyszenie Przyjaciół Szkoły Kwiatek, Gminy Powiatu Dębickiego oraz MOSIR Dębica. Główny sponsor Śnieżka S A, patronat medialny i transmisja online Dębica T V. Gramy z radością do końca świata i jeden dzień dłużej.